Jeżeli macie wolne kilkanaście minut, to obejrzyjcie ten materiał do końca. Mianowicie wydarzyła się sytuacja, którą porównać można do wielu wręcz takich małych katastrof z ubiegłych miesięcy. I tutaj nie chodzi o żaden upadek giełdy czy coś, co byłoby aż tak znaczące dla całej branży, ale jednak S E C, czyli Komisja do Spraw Papierów Wartościowych i Giełdy, pozwała rzeczywiście Binance o to, że nie do końca poprawnie prowadzi politykę finansową i operuje środkami swoich klientów w taki sposób, jak jako firma powinni. Więc na podstawie tychże właśnie pozwów jesteśmy w stanie wywnioskować kilka informacji, które rzeczywiście przemawiają za tym, co rynek czeka w najbliższych dniach i jak to wygląda w chwili obecnej. Bo można powiedzieć, że ta sytuacja z F T X-em, ten upadek ubiegłoroczny z listopada, nauczył nas kilku ważnych cech, powiedzmy, i lekcji, których każdy z nas stara się trzymać. Ale jednak S E C, co by nie było, stwarza takie pozory, że tak naprawdę nie wzmożył w jakiś sposób bardzo tych prawnych regulacji a propos tego, jak te kryptowaluty powinny działać, prosperować czy operować w branży kryptowalut. Przez co narodziło się sporo niejasności i nawet giełdy, ten film nie ma naprawdę na celu stłamsić Binance'a czy cokolwiek takiego, będzie czysto informacyjny. Nawet giełdy po prostu choćby chciały, tak, nie mogą się do końca dostosować do tych reguł gry i nie mają w ogóle możliwości operacyjnych, ponieważ te prawo jest tak zmienne, że nie do końca wiadomo, co robić. Tutaj jest jedna interpretacja taka, druga taka, każdy prawnik może powiedzieć co innego, bo niekiedy ta dynamika branży, w której wszyscy operujemy, jest tak duża, że rządy czy poszczególne komisje nie nadążają za ustanawieniem praw, które byłyby rzeczywiście zbieżne i odpowiadały na potrzeby tego momentu, w którym aktualnie się znajdujemy. I właśnie w dniu dzisiejszym Binance został pozwany przez S E C, tak? Bitcoin spadł. Jak widzicie na wykresie, no niezbyt dobrze to wygląda. Ostatnie dwie godziny dla Bitcoina to tak naprawdę no parada nieszczęścia z uwagi na to, że każda świeczka piętnastominutowa jest na minusie i począwszy od około siedemnastej czasu polskiego mieliśmy już zwiastun tego, co może nastąpić. Tak? Media trąbiły o tym, że Binance prawdopodobnie jest w tarapatach, że ta sytuacja może się nawarstwić i nie jest do końca jeszcze rozwiązana, jeżeli chodzi o to, co nas dzisiaj spotkało. I rzeczywiście następstwem tego był rychły upadek tego bitcoina z okolic dwudziestu siedmiu prawie że tysięcy dolarów do dwudziestu pięciu czterysta. I tak naprawdę, szczególnie ta tutaj ostatnia świeczka na tym wykresie właśnie piętnastominutowym była tą, która być może będzie tą taką, powiedzmy, docelową, czy świeczką, która przynajmniej w dniu dzisiejszym zaspokoi potrzeby spadkowe rynku. Z uwagi na to, że rynek w tym momencie jeszcze szukał informacji, była wręcz dezinformacja, panował chaos w całym tym medialnym światku, przez co niekiedy nie każdy miał dostęp do pełnego spektrum informacji I nie widział do końca, czego możemy się spodziewać. Niemniej jednak, jak widzicie, ten wykres trochę się wypłaszcza, być może właśnie w okolicach dwudziestu pięciu tysięcy siedemset, dwudziestu sześciu tysięcy dolarów przez dłuższy teraz czas będziemy szukać wyceny, bo co by nie było, jest to no, dosyć poważna sprawa, tak? Nie mówię nic o tym, że Binance się nie wybroni, bo prawdopodobnie się wybroni i wszystko prędzej czy później będzie dobrze, ale jednak tak dosadny zwiastun po prostu regulacyjny i dociśnięcie śruby największej giełdzie na świecie przez, notabene co by nie było, komisję, która odpowiada za nadzór, nadzór tych giełd i finansów w największej gospodarce na świecie, czyli w U S A, to raczej nic dobrego i nie zwiastuje to jako omen po prostu perspektywicznej przyszłości, szczególnie w najbliższych dniach. Dlatego dzisiaj trochę porozmawiamy o tym, co konkretnie właśnie było w tym pozwie i czego można się spodziewać, tak? Między innymi zostało, e, powiedziane, że Binance, e, złamał amerykańskie przepisy dotyczące rynku papierów wartościowych. Dosyć to jest ogólnik, ale tak po prostu jest. Między innymi prowadził niezarejestrowaną sprzedaż papierów wartościowych, no bo S E C uznaje w tej chwili właśnie kryptowaluty zatokowe i prowadził w U S A, e, wręcz powiedzmy giełdę papierów wartościowych w niezarejestrowanej formie, tak? Dodatkowo, e, jest taki zarzut, że Binance operował miliardami dolarów środków klientów, e, które nie były gdzieś tam dobrze operowane, tak? Czyli mieszały się ze środkami prywatnymi tego C Z, mieszały się ze środkami firmowymi giełdy, przez co po prostu no nie do końca świadczyło to o fakcie, że giełda być może w pełni operacyjnie wie, co robi, czy w jakiś sposób, no po prostu ze swoich obowiązków się przedstawia tak, jak powinna i no nie schodzi z tropu. No niemniej jednak wielu osobom to się nie podobało i ten S E C stwierdził, że trzeba troszeczkę tutaj zamieszać. I tak naprawdę oprócz tego, e, ten C Z, e, bezpośrednio podobno jest taki zarzut, przesyłał środki klientów do oddzielnego podmiotu, który był kontrolowany przez założyciela Binance, czyli gdzieś tam inną spółkę. E, no i po prostu no nie było to do końca, e, tak, jak powinno, tak? Łącznie jest trzynaście zarzutów. E, gdzieś tam jest taki zarzut, że ta sieć kłamstw jest naprawdę rozległa, sięga wielu gdzieś tam interesantów i wielu partnerów biznesowych, y, w formie takich różnych współprac, które Binance prowadził, to dotknęło, tak? E, więc rzeczywiście, e, no, jeżeli chodzi o taki odbiór, jak to może społeczeństwo odebrać, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, no to tutaj daje to małe pole do namysłu, tak? No bo jednak nie każdy chce inwestować na rynku. Nie mówię, że na giełdzie, tylko po prostu na rynku, który jest dotknięty pewnego rodzaju zawirowaniami, e, związanymi z tym, kto i jak operuje środkami klientów, tak? Ostatnimi czasy również było głośno o tym, że Binance gdzieś tam uprawia taki internal trading, czy na podstawie informacji, które pozyskuje z własnych baz analitycznych, ze statystyki, którą prowadzą, gdzieś tam wykorzystywali to podobno na poczet zagrań własnych i rozgrywania tego rynku po prostu w takiej formie, żeby jak najwięcej z tego przytulić. Co by nie było, no Binance po prostu z założenia wprowadzał ludzi w błąd, tak? Nie informował do końca o swoich ruchach, nie były one przejrzyste. No i rynek, tak jak zazwyczaj, zareagował po prostu panicznie na tę sytuację i szczególnie altcoiny również zareagowały bardzo krwawo, tak, krwiście. Szczególnie takie Pepe czy Sui, czyli coiny, które jednak miały spory hype ostatnimi czasy, osunęły się diametralnie, bo pod dwadzieścia procent na piku tego spadku po prostu ten, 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 ten drop cenowy był zauważalny. No i mało tutaj jest coinów, które są na zielono, nie ma co się doszukiwać w ciągu dzisiejszego dnia takowych. Nawet w ciągu ostatniego tygodnia to również wygląda bardzo boleśnie. I z jednej strony niby tak, to jest gratka dla osób, które na rynku kryptowalut operują długoterminowo, bo mogą sobie te osoby, te zakupy po prostu zwiększyć, połączyć to w jakiejś takiej formie korelacyjnej z informacjami, które napływają i liczyć niekiedy na szybkie pięć, dziesięć, piętnaście procent na poszczególnych z nich. Ale żeby to miało nastąpić, to oczywiście trzeba mieć U S D T czy inne stablecoiny, które na poczet tego zakupu miałyby posłużyć, tak? A co by nie było, prawda jest taka, że większość osób, które teraz na tym rynku są, są raczej wypłukane ze stablecoinów na poczet zakupów, a te zakupy już zrobiły. Czyli reasumując, dla rynku kryptowalut no jest to raczej sytuacja negatywna, dla mało kogo jest to coś pozytywnego i moment po prostu zakupowy, bo trzymał wielkie bagi na tę część. No raczej nie, szczególnie, że ostatnimi czasy, co by nie było, rynek zachowywał się dosyć poprawnie. Bitcoin w ciągu zaledwie tam, wiecie, dwóch, trzech miesięcy miał, miał rajd cenowy prawie dwukrotny, o sto procent wzrosła jego wartość i no był tu zwiastun czegoś dobrego, tak? Dwa i pół miesiąca wystarczyło z małym haczykiem, żeby te trzydzieści tysięcy dolarów przekroczyć i od tego momentu no stabilnie, ale jednak dotykamy spadków, powiedzmy tydzień po tygodniu ta cena osuwa się o kolejne tysiąc dolarów, tak by mógł to uśrednić. No i rzeczywiście wiele osób zastanawia się, jak ta sprawa się potoczy, żeby wyciągnąć jakieś wnioski, bo dzisiejszy film jest na razie taką świeżą pigułką informacyjną, krótkim przedstawieniem obecnej sytuacji. To żeby wyciągnąć wnioski, musimy mieć więcej danych, tak? Na razie nie wszystko jest publiczne, są jakieś szczątkowe informacje, na poszczególnych kontach na Twitterze widzimy właśnie bezpośrednio ten pozew, który miał miejsce i widzimy, co tam było gdzieś tam podkreślone, tak? Że między innymi właśnie Binance czy B A M Trading, które obydwoje, obydwa jako podmioty są pod kontrolą tego właśnie Zhao C Z-ego, są no gdzieś tam bezpośrednio no nie do końca zabezpieczone, tak, różne funkcje, czy jak właśnie giełda, czy jakiś tam broker, były prowadzone bez zarejestrowania tych podmiotów w S E C, czy tych funkcjonalności, przez co właśnie no tak naprawdę jest to wymagane dla tych rzeczy, które Binance robiło, szczególnie, że tak jak mówię wcześniej, teraz te kryptowaluty są traktowane w świetle prawa jak papiery wartościowe, No i tyle. No, są to niedociągnięcia, które być może w przyszłości będą wyeliminowane ze strony, ze strony tej giełdy czy innych, których może taki podobny pozew również czeka. Kto to wie. Oczywiście tutaj trzeba podkreślić, że chodzi tylko o areał Stanów Zjednoczonych w chwili obecnej, tak? Jakby S E C nie ma impaktu globalnego, czyli dotyczy to po prostu no, obecnie największej gospodarki na świecie i co by nie było, jeżeli rynek podąża za tymi wszystkimi Fedami, F O M C-ami, wszystkimi posiedzeniami, to tym samym tutaj w cenę jak najbardziej wkorelowane jest to, co wydarzyło się pod względem prawnym z Bitcoinem w dniu dzisiejszym i będzie to miało duży impact na najbliższe dni. Sam C Z rzeczywiście wrzucił już razem z Binance'em tutaj taką odpowiedź na to, co właśnie S E C nam tutaj zaserwował w dniu dzisiejszym i wygląda to w taki sposób, że po pierwsze są oni bardzo rozczarowani, że właśnie S E C po prostu przedłożył taki wniosek o ukaranie, czy właśnie o pewnego rodzaju sprawdzenie w formie takiego raportowania bieżącego i dostępu do dokumentów Binance'a, tego co robią i że są jakieś poszukiwania pośród po prostu tych partnerów biznesowych i pośród tego, co oni gdzieś tam bezpośrednio robią. Chcą też zaznaczyć, że oni aktywnie już kooperują, współpracują tak w formie właśnie tego śledztwa z S E C-iem i również pracują wewnętrznie nad tym, żeby odpowiedzieć bezpośrednio na te zawirowania czy problematykę, która jest w głowach osób, które są tymi chairmanami, powiedzmy, w tejże właśnie organizacji, tak? No, czyli to jest na przykład fajne, że chcą współpracować, a nie tylko i wyłącznie gdzieś tam, wiecie, osiąść na laurach i stwierdzić, dobra, wy sobie tam buszujcie w tych dokumentach, w tych papierach, a my dalej robimy wszystko po swojemu, tak jak wcześniej. No nie, jednak wnioski trzeba wyciągać i szczególnie, że Binance to no, może nie monopolista, ale pretendent i cały czas największa giełda na świecie, to dobrze, że w taki sposób oni do tego podeszli, tak? Również chodzi o to, żeby wynegocjować różnego, pewnego rodzaju ugodę, tak? Czyli po prostu fakt i umożliwienie Binance'owi dalszego prosperowania na rynkach właśnie Stanów Zjednoczonych, ale jednak w formie kompromisowej, żeby z czegoś tam mogli zrezygnować lub coś zrobić inaczej. No i tutaj właśnie Binance podkreśla, że pomimo, wiecie, tych ich wysiłków, pomimo tego wkładu, który sami chcieli właśnie zaserwować jak na tacy S E C-owi i pomóc im w tych poszukiwaniach i doszukiwaniu się prawdy, no to są jednak zniesmaczeni faktem, że porzucili oni tą ich taką rękę wyciągniętą i stwierdzili, że będą to robić we własnym zakresie, tak? Więc oczywiście trzeba pamiętać, że te zarzuty są no, bardzo mocne i w pewien sposób trzeba je traktować na poważnie, to jednak e, chcieliby oni gdzieś tam dalej kontynuować tę swoją działalność i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, że nie będę wam tego wszystkiego czytał. Jeszcze w formie podkreślenia, żeby to było jasne, również z ich strony oni mówią, że przez swoją wielkość, tak, czyli przez bycie numerem jeden na świecie, jeżeli chodzi o obroty, o, o liczbę użytkowników, to raczej służą jako takie popychadło pośród tej takiej powiedzmy, przepychanki regulacyjnej, tak? Czyli że są oni wykorzystywani jako firma, żeby te inne jurysdykcje też w poszczególnych krajach postąpiły tak jak S E C i tak dalej. No i tutaj zaznaczają, że środki klientów nigdy w życiu nie były gdzieś tam w zagrożeniu i że wcale nie jest tak, jak powiedział S E C. No jestem bardzo ciekawy, jak ta sytuacja się rozwinie. Jeżeli będzie więcej papierologii, dokumentacji, to po prostu będę starał się wam to w takiej skondensowanej formie przedłożyć, pokazać, żebyście nie musieli marnować czasu na wertowanie tego wszystkiego. Wiadomo, że są lepsze rzeczy do robienia. Jeżeli chodzi jeszcze o S E C, to właśnie tak jak mówiłem na początku, jest to Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, tak? Czyli oni od trzydziestego czwartego roku ubiegłego wieku sprawują po prostu taki nadzór nad tym, żeby te federalne prawa obrotu różnego rodzaju właśnie aktywami cyfrowymi, papierami wartościowymi i to wszystko było w takim stanie porządku, tak? Czyli żeby żaden podmiot, żadna firma nie wymyślała sobie swoich reguł gry, tylko żeby wszyscy stosowali się do tego, co gdzieś tam jest odgórnie narzucone. No myślę, że to jest dobra rzecz pod takim względem, że jest taka komisja, tak? No, prawo jest ustanowione po to, żeby było przestrzegane, ale jednak w tym wypadku, jako że rynek kryptowalut jest dosyć czymś nowym, być może trochę się tutaj to wszystko nie dotarło i w pewnej formie no, będzie kontynuowane w przyszłości, jeżeli chodzi o bieżące update'owanie tych regulacji i dostosowanie ich do tego, czego rzeczywiście wymaga rynek, a nie czego wymaga S E C bez uwzględnienia po prostu intencji inwestorów. A jako że jest bessa, to warto zwracać uwagę szczególnie na to, ile pieniędzy możemy zarobić lub zaoszczędzić, a nie tylko gdzieś tam głupio czytać te newsy. Dlatego zobaczcie, jest taka strona, która pokazuje bezpośrednio to, jeżeli zrobimy ileś tam trade'ów, na przykład sto na, na, na danej giełdzie, to ile rzeczywiście z tego możemy zarobić i czy nasza taktyka okaże się słuszna, bo często nie zwracamy na to uwagi, to są jakieś, wiecie, malutkie prowizje, więc posłuchajcie uważnie, bo to jest dosyć ciekawe. Tutaj oczywiście na przykład jest giełda Bybit, tak, z której ja korzystam, z której korzysta wiele osób, jest to już druga giełda na świecie. No i jeżeli weźmiemy sobie Run Strategy, to widzimy, że przy stu trade'ach, przy takich właśnie wartościach, jakie tutaj podałem, mamy tysiąc siedemset trzydzieści cztery dolary na plus, uwzględniając już prowizję, co jest bardzo, bardzo istotne. Jeżeli przykładowo weźmiemy sobie, nie wiem, na przykład takie Binance, tak, to mamy już minus osiem dolarów. Jeżeli weźmiemy sobie Krakena, tak, mamy dziewięćset czterdzieści dolarów i tak dalej. I dążę do tego, że nawet taka słuszna strategia, zyskowna, która ma potencjał przez te prowizje, które giełdy często zatajają, które widzicie, na przykład tu jest zero przecinek szesnaście procent, zero przecinek dwadzieścia sześć procent, a na Bybicie one są kilkukrotnie mniejsze, to przez to te nasze strategie nie zyskują. Robicie te trady, nie wiecie, czemu nawet tracicie pieniądze, a tracicie je dlatego, że giełdy z was zżerają potencjalny zysk, tak? Czyli to nawet nie jest tak, że ja tylko współpracuję z Bybitem i chcę wam coś wcisnąć, tylko sam również z niego korzystam, bo tysiące dolarów więcej dzięki temu mogę albo zarobić, albo zaoszczędzić na prowizjach, jeżeli miałbym potencjalnie w ogóle dopuścić do straty, tak? Więc jak chcecie, link jest w opisie. Oprócz tego każde, każda osoba, nie każda pierwsza czy coś, to po prostu każda osoba, która jest z mojego linku, ma dziesięć procent cashbacku. To działa w taki sposób, że te prowizje macie jeszcze mniejsze, Po prostu z automatu są one wam, e, przyznawane jako taki po prostu bonus i mniejsze ściągnięcie prowizji z portfela. Do tego każde sto osób co miesiąc ma airdropa na dwadzieścia dolarów W U S D T, można to wypłacić, kupić sobie za to bitcoina, cokolwiek. Polecam zostawić na giełdzie i się po prostu pobawić tą kwotą i zobaczyć sobie, jakie Bybit skrywa funkcje, launchpady, launchpoole, nowe altcoiny, można sobie wszystko sprawdzić za tą kwotę. Wystarczy wpłacić sto dolarów i zrobić trading volume na sto dolarów i wtedy po dwóch tygodniach następnego miesiąca dostajecie te dwadzieścia dolarów W U S D T na konto. Jest również dostęp do sekcji V I P, są takie bonusy jak tutaj, to jest dla większych graczy, więc jak ktoś operuje kwotami od trzech tysięcy dolarów w górę, niech sobie zatrzyma i zobaczy, jakie są tutaj bonusy W U S D T. Również nie będę opowiadał, bo większość ludzi takowymi kwotami nie operuje. No i co? Również turnieje na Discordzie to działa w taki sposób, o tu macie jeszcze sobie przygotowałem właśnie te, e, prowizje, tak? Te cashbacki, czyli przykładowo robicie trading volume sto tysięcy dolarów, dostajecie sześćdziesiąt dolarów w, w prowizjach i pięć dolarów wam wraca. I to jest naprawdę sto tysięcy dolarów, jak ktoś gra tysiącem dolarów na dźwigni razy dziesięć, to jest dziesięć trade'ów i już macie tyle z powrotem. Więc to w skali roku naprawdę są ogromne pieniądze, z których wiele osób sobie nie zdaje sprawy, że przepala. Więc na Bybicie tak to wygląda. E, No i na Discordzie, jeżeli ktoś chce zobaczyć, to tutaj mamy właśnie zasady i konkurencję, są dyscypliny, można wygrać dostęp do areny tradingu, chociaż nawet teraz nabór jest zamknięty, można wygrać U S D T, t-shirty, neony i tak dalej, różne rzeczy, co miesiąc te nagrody się zmieniają, więc dołączycie sobie do Discorda, macie tego linka ode mnie, macie V I P a za darmo na Discordzie, czyli macie część zagrań z areny tradingu, macie cashback, macie mniejsze prowizje, bonusy, więc po prostu to jest sześć w jednym albo siedem. No i jeżeli ktoś ma ochotę, to niech sobie już finalnie sprawdzi, jeżeli dotychczas zwlekał, bo rzeczywiście nigdy nie było więcej takich uwarunkowań, żeby to się tak opłacało jak w chwili obecnej. No i jeżeli ktoś konto na Bybicie już ma, ale chciałby mieć ten cashback, chciałby korzystać również z tych zniżek, jakie mam i które oddaję swojej społeczności w części właśnie tych prowizji, to w opisie pod tym filmem jest taki właśnie też dokument. Wystarczy wpisać swoje I D na Bybicie, czyli U I D, to jest taki unikalny numer konta, osiem cyfr, go znajdziecie w każdym miejscu w waszej aplikacji czy na koncie, gdzieś tam klikacie My Profile, on wyskakuje, no i tam teraz też macie pokazane na ekranie, jak to wygląda i gdzie to skopiować, klikacie i wpisujecie swojego maila, którego macie przypisanego do konta na Bybicie, dwie rzeczy, piętnaście sekund, klikacie Submit i wtedy rzeczywiście od razu po paru dniach ktoś wam odpisze, że ok, można było przypisać twoje konto, nie byłeś zarejestrowany z nikogo konta i wtedy masz dostęp do tych wszystkich bonusów. Więc jak ktoś ma Bybita, ale nie chce właśnie zakładać od nowa, bo nie ma sensu, bo na przykład ma już K Y C i tak dalej się nie da, to może wysłać taki formularz, on jest w opisie. No i tyle. Więc też jak ktoś nie wie, jak korzystać z tego Bybita, to teraz jest w prawym górnym rogu taki materiał, który nagrałem pół roku temu, on jest jak najbardziej aktualny. To jest poradnik czterdzieści minut, wszystkie funkcje tego Bybita tłumaczę po krok po kroku i po prostu prezentuję wam, w jaki sposób można tam operować, jak zarabiać na launchpool, na launchpadzie, na dźwigni, jak operować, jak nie tracić pieniędzy, żeby się zabezpieczyć stop lossami, więc można rzeczywiście sobie to wszystko sprawdzić. Prawy górny róg też w opisie pod tym filmem jest ten link podrzucony, możecie sobie to bezpośrednio zobaczyć.
No i przechodzimy dalej już bezpośrednio. Oczywiście na poszczególnych portalach lada moment przed chwilą pojawiły się informacje o tym, tak, że taki zarzut miał miejsce, że S E C pozywa Binance, że jest to największa giełda na świecie i tak dalej, i tak dalej. I stety, niestety dużo ludzi ze środowiska właśnie pozakryptowalutowego również to podłapie i na chwilę sobie odpuści. Więc co by szczerze nie było, jak bardzo bym nie miał w interesie tego, żebyście wszyscy teraz, wiecie, tam kupowali te jakieś tam kryptowaluty i bitcoina i żeby te wszystkie giełdy były szczęśliwe, no to jednak, i żebym miał więcej subskrypcji, to jednak szczerze mówiąc, co zresztą też uważam, no będzie to mały regres przez najbliższe kilka tygodni, na pewno kilka miesięcy również będą miały bezpośredni impact z tym, co się dzisiaj wydarzyło, przez co po prostu no cofamy się o krok w tył. Znowu dzisiejszy dzień pokazał, że są tutaj jakieś kolejne zawirowania, że do końca wszystko nie jest jasne, że nie możemy już tak hop siup grać pod kole-, kolejny halving, bo jednak parę rzeczy nie zostało do końca wyjaśnionych, tak? Więc jak dobrych bym nie miał intencji i potrzeb tutaj, żeby te kryptowaluty były czymś powszechnie uznawanym za słuszne, to jednak trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i podejść do tematu obiektywnie, a nie gdzieś tam wedle własnych korzyści. Chciałbym wam jeszcze pokazać taką ciekawą nowinkę, którą udało mi się wyłapać, mianowicie Gary Gensler, tak? Tutaj przewodniczący tego S E C-u, że powiedział, że pośród tych trzynastu zarzutów zakładają, że właśnie sam C Z, jak i Binance i wszystkie podmioty, które są z nimi związane i zaangażowane właśnie w tą taką dosyć rozległą siatkę pewnego rodzaju fraudów, jak to powiedział, konfliktu interesów, braku przejrzystości i bezpośrednio takich wyrachowanych prób oszustwa, no są w jakiś sposób te rzeczy powiązane i no on bezpośrednio się do, odnosi do tego w taki sposób raczej negatywny, nie daje tutaj pola nawet na odpowiedź ze strony Binance'a, tylko jednak bezpośrednio zarzuca to, co sam ustalił i to, czego gdzieś tam no sam nie chciałby jednak w tej branży widzieć, ale się stało. Przejdźmy teraz do krótkiego takiego wpisu, który wrzuciliśmy na arenę tradingu a propos tego, jak w chwili obecnej, czyli na słabym rynku, rozgrywać te altcoiny, żeby zarobić, tak? Sporo osób nie pamięta tych zasad, gdzieś tam próbuje na bieżąco kupować oprócz bitcoina sporo altcoinów, a jednak wiadomo, że no, te poszczególne zagrania mogą nie do końca być słuszne, nie udać się i szczególnie w takich dniach jak dzisiaj, gdzie docisnęły nas śruby regulacyjne, te słabe altcoiny no, raczej będą leciały na pysk, niż gdzieś tam będą, wiecie, reprezentować sobą coś jakiegoś niesamowicie dobrego. Czyli po pierwsze, taką zasadą jest to, żeby koncentrować się raczej na mocnych tokenach, tak? Które mają właśnie związek z jakimiś wydarze-, wydarzeniami, czy są pośród nich jakieś katalizatory, które mogłyby poświadczyć za tym, że czekają je wzrosty. E, czyli na przykład może się okazać, że jakiś coin ma wyjątkowo, e, nadzwyczajnie wysoki wolumen, tak? Lub jest płynność, wtedy do gry wchodzą wieloryby, czyli właśnie no, osoby operujące większym kapitałem, które pośród takich coinów doszukują się dużej zmienności i przykładowo grając milionem dolarów nie mają aż tak dużego impaktu na cenę.
Czyli to jest najgorsze w tych małych coinach, że ich nigdy nie kupi duży gracz, no bo jednak jak chce go kupić za milion dolarów przykładowo, to wiecie, wywinduje sam cenę razy dwa, oni jednak też by chcieli zarobić i to nie na samym sobie, tylko jednak na innych ludziach z rynku. Więc jeżeli jakiś coin te wartości przedstawia, to być może warto się nim zainteresować. Oprócz tego wiadomo, że ostatnimi czasy z reguły było tak, że lepiej było dołączyć spóźnionym, tak? Czy po listingu właśnie Arbitrum, ta cena na chwilę spadła, może było, można było je fajnie odkupić. Czy właśnie teraz Sui bardzo mocno spadło, obecnie jesteśmy w krytycznym momencie w tym projekcie i jest on na najniższej cenie, która dotychczas była gdzieś tam widziana na tym CoinMarketCapie czy na giełdach, więc yy, dopóki na Twitterach, na YouTubach przestanie się mówić o danych coinach, póki te emocje trochę opadną, mniej ludzi będzie oglądało właśnie materiały związane z poszczególnymi listingami, to dopiero wtedy, gdy już on zniknie z tych pierwszych stron gazet kryptowalutowych, ewentualnie warto się danym coinem zainteresować, szczególnie jeżeli to jest świeży listing. W chwili obecnej tak to wygląda. Na hossie było z reguły tak, że jeżeli jakiś coin wchodził, to często robił jeszcze razy parę, bo po prostu kolejne osoby je kupowały, które nie miały dostępu do presale'a czy airdropa wcześniej. Ale teraz wygląda, wygląda to właśnie w taki sposób, że ta tendencja się trochę zmieniła. Lepiej poczekać niż się pchać na pałę. Dodatkowa rzecz jest taka, że jednak na hossie każdy miał wysokie oczekiwania, jeżeli chodzi o wzrost inwestycji, tak? Ja również teraz zadowalam się często dziesięcioma, dwudziestoma, trzydziestoma procentami i robię to raczej regularnie i staram się połączyć w taki sposób, żeby kilka poszczególnych trade'ów w skali miesiąca mi taki zysk zagwarantowało, zamiast gdzieś tam, wiecie, brnąć w zaparte, że muszę zrobić sto, dwieście, trzysta procent na każdym zagraniu. Lepiej zrobić ich chyba trochę więcej, ale na mniejszym zysku, czy po prostu go satysfakcjonować się tym, no gdzieś tam ujarzmić te emocje na wodzy i wyjąć z rynku to, co możliwe, bo jednak gdy ta zmienność jest mniejsza, gdy potencjał prowzrostowy również jest mniejszy, to ciężej wyciągać duże kwoty. Lepiej zrobić to regularnie, ale na mniejszych wartościach. No i ogólnie, jeżeli chodzi o dźwignię, to również ciężej kontrolować te pozycje. Mało jest altcoinów, które właśnie mają te katalizatory do wzrostów, tak? Czyli tych pozycji powinno się raczej rozgrywać mniej, ale pilnować bardzo każdą z nich, czyli sprawdzać aktualizacje w danym na przykład coinie, wszystkie posty na Twitterze, grupy na Telegramie. Dzięki temu mamy bieżący pogląd na sytuację i możemy dostosować się do tego, co się dzieje. A jeżeli mamy dziesięć pozycji na dźwigni w grze, opieramy się na przykład tylko o analizę techniczną, to ciężko nam w ogóle w jakiś sposób podejść do tego, co tam się rzeczywiście dzieje. A teraz te takie nawet małe błahostki mają ogromny wpływ na to, jak ta cena się kształtuje. Więc trzeba być reasumując selektywnym, czujnym, trzeba często zmieniać zdanie, o dziwo, po prostu lepiej minimalizować straty czasami, nie dążyć do wyzerowania pozycji, a po prostu zregenerować się, wejść w coś innego. Więc ja osobiście tak uważam. Teraz rozgrywam właśnie longa na Litecoinie. Jak widzieliście w jakimś ostatnim filmie, tam po osiemdziesiąt parę dolarów wrzucałem informację, że będę to robił. Przez chwilę było dziewięćdziesiąt pięć. Jeszcze go nie zamykałem, bo myślę, że prędzej czy później, jak ten Bitcoin trochę nam się tutaj ogarnie, to Litecoin sto dolarów przekroczy. Szczególnie, że właśnie widzicie, tutaj ten halving dzień po dniu się zbliża. Z dwunastu i pół Litecoina do sześciu dwadzieścia pięć będzie za blok ta nagroda wydobywcza, więc no rzeczywiście trochę to zmieni.
I ta gra narracyjna jest, katalizator jest to spory. Jesteśmy gdzieś na dziewięćdziesięciu sześciu procentach, jeżeli chodzi o tą fazę ładowania, bo po co osiemset czterdzieści tysięcy bloków na Litecoinie jest właśnie halving. Tym samym sobie dzisiaj do longa trochę dorzuciłem, również do pozycji na spocie. Litecoin spadł przez chwilę nawet ponad dziesięć procent w dniu dzisiejszym, więc myślę, że to są spore wartości jak na coina, który w tym wypadku jest dosyć mocny, jest na czołowych pozycjach w rankingu i ma ten bodziec do wzrostu w przyszłości, tak? Więc tak też kończąc, przypominam Wam o tych linkach w opisie, o Bybicie, jeżeli ktoś chce się zarejestrować, skorzystać z rzeczy, o których dzisiaj wcześniej mówiłem, to śmiało sprawdźcie sobie, wpadajcie, możecie albo przepisać konto na Bybicie, jak już macie ode mnie i korzystać z tych cashbacków, z bonusów, albo założyć nowe. Jeszcze Wam tak powiem już na luzie, kończąc ten film, że ja dzisiaj w nocy wróciłem z integracji areny tradingu, było pięć dni, Gdańsk, Kraków, tam Wrocław, Warszawa i Poznań i po prostu wieczór po wieczorze no, rozmawialiśmy z ludźmi, z naszymi grupowiczami, mieliśmy kolacje, takie małe prezentacje, takie eventy kameralne, więc porozmawianie z dwustoma osobami w ciągu pięciu dni z branży kryptowalut również doprowadziło mnie do ciekawych wniosków, do feedbacku, który uzyskaliśmy a propos grupy, więc jak ktoś na arenie jeszcze nie jest, to dopiero tam za kilka tygodni myślę otworzymy trzeci nabór i będzie można doszukiwać się ankiety, żeby ją właśnie wypełnić i zobaczyć sobie, jak to wygląda. No, więc obserwujcie na bieżąco Telegrama, Discorda, czy mój kanał, bo na pewno będę o tym informował. Możecie sobie zobaczyć pokrótce na Twitterze, jak to wyglądało, poczytać komentarze, sporo osób się wypowiadało właśnie, jak na tych integracjach było. No fajnie mi się podobało, że wiecie, <laughs> tamte prezenty, korzystacie z nich, że poznaliście sporo osób, że zachęciło was to do takich inicjatyw społecznych, czyli rzeczywiście do rozmawiania z ludźmi, którzy jednak interesują się tym samym, bo co by nie było, to pośród osób, z którymi pewnie pracujecie, czy spędzacie czas na co dzień, nie ma za dużo takich, wiecie, kryptowalutowych świrów, z którymi można zamienić słowo, a jednak pośród samych swoich jest to trochę łatwiejsze. Więc kończąc ten film, to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak według was potoczy, potoczy się ta sytuacja z Binance'em, czego możemy się spodziewać w najbliższych dniach, tego nie wie nikt, ale tak jak mówiłem i obiecałem, jak czegoś więcej się dowiem, będą ciekawe wnioski, to wam oczywiście je przedstawię. Trzymajcie się, linki w opisie, do zobaczenia, cześć.